Witajcie. To nocne nagrywanie vlogów jest bardzo niekomfortowe, ale teraz w czasie epidemii nie ma innej możliwości, żeby to zrobić w ciągu dnia. Kiedy pracujemy w domu, dzieci są w domu, to po prostu nie jest to możliwe. Ale chciałem mimo tej późnej pory skomentować sprawę sprzed kilku dni, która dosyć mocno była obecna w mediach katolickich, przynajmniej w części mediów katolickich i na pewno dla części z Was będzie interesująca, czyli kwestię tego, czy msza trydencka znowu jest zagrożona, tak? Czy ze strony władz kościelnych grozi jakieś niebezpieczeństwo. No, można było przeczytać takie komentarze, że coś dzieje się niedobrego z tradycyjną liturgią. Mam na myśli tę informację, że oto Kongregacja Nauki Wiary wystosowała do biskupów całego świata taką ankietę, która zapytuje o to, w jaki sposób jest realizowany motu proprio Summorum Pontificum i też jak przebiega ta implementacja tego dokumentu, jakie są owoce, czy jakie są trudności. No, ponieważ środowiska tradycyjne ze zrozumiałych względów zachowują się często jak członek rodziny przemocowej, to każdy ruch ze strony władz kościelnych, Stolicy Apostolskiej, który ma dotyczyć dawnej mszy, jest odbierany jako potencjalne zagrożenie. I tak, to można zrozumieć ten odruch, sam taki odruch mam. Jednocześnie wydaje się, że bardzo szybko też za tym uczuciem idzie podnoszenie jakiegoś rodzaju lamentu czy oburzenia, zanim jeszcze dokładnie wiadomo, o co chodzi i co się dzieje. To, że Kongregacja Nauki Wiary przeprowadza jakiegoś rodzaju konsultacje, jest zupełnie normalne. No, minęło 13 lat, czy minie zaraz 13 lat od ogłoszenia motu proprio, więc jest sprawą zupełnie normalną, że implementacja tego dokumentu jest przez Stolicę Apostolską badana. Pierwsze takie badania miały miejsce jeszcze za pontyfikatu papieża Benedykta XVI, ale one też już, z tego co pamiętam, miały miejsce 10 lat temu. Zatem i wtedy efekty tych konsultacji były, można powiedzieć, w jakiejś mierze pozytywne, tak, dla Kościoła. No teraz mamy inny klimat w Kościele.
Ale jednocześnie Summorum Pontificum można powiedzieć, że rozkwita też, a właściwie może nie Summorum Pontificum, o czym za chwilę powiem, ale środowiska osób, które są przywiązane do tradycyjnej liturgii. Można powiedzieć wręcz, że w jakimś sensie są to środowiska nowej ewangelizacji, tak? Znaczy są to środowiska, które przyciągają kolejne pokolenia katolików szukających no właśnie tego, co najbardziej trwałe w wierze i szukających tych niezmiernych form życia katolickiego, które, no wiadomo, nie jest dzisiaj łatwo znaleźć w czasach, kiedy Kościół, można powiedzieć, jest taką rozchwianą dosyć łodzią płynącą przez ocean świata. No więc oczywiście można się spodziewać, że część biskupów w odpowiedzi na taką ankietę będzie narzekała, tak? Będzie narzekała na upór wiernych w tym, że domagają się starej mszy, o to, że się wykłócają, o to, że piszą listy, o to, że zbyt dobrze znają często prawo kościelne i się nim lubią posługiwać w korespondencji czy w dyskusjach. Oczywiście, no tylko można powiedzieć, że z perspektywy Summorum Pontificum ten upór wiernych jest jak najbardziej słuszny i powinien być odczytany pozytywnie, tak? Jeżeli będziemy na tę ankietę patrzeć z perspektywy prawa kościelnego, elementu prawa kościelnego, to tego typu, można powiedzieć, narzekania biskupów w pewnym sensie nie powinny o nich dobrze świadczyć. Oczywiście, jak to będzie zinterpretowane przez Kongregację Nauki Wiary, tego nie wiemy. Ale jednocześnie moim zdaniem ta ankieta jest raczej też szansą dla środowisk przywiązanych do tradycji katolickiej, z tego względu, że biskupi, którzy szczególnie na przykład na kontynencie amerykańskim, którzy otwarcie jakby przyznają się do osobistego przywiązania do tradycji liturgicznej, będą mieli okazję do zabrania publicznie głosu. Tak? Taką ankietę owszem mogą przesłać do Stolicy Apostolskiej, ale jeśli będzie ona przygotowana odpowiednio, może stać się głosem publicznym. Także spodziewałbym się jakiejś takiej reakcji co bardziej aktywnych czy bardziej tradycjonalistycznych, nazwijmy to tak, biskupów, szczególnie na kontynencie amerykańskim, nie tylko na liniach bezpośrednio ze Stolicą Apostolską, ale po prostu gdzieś na różnych portalach katolickich na świecie. Także wydaje się, trzeba to spokojnie zobaczyć, spojrzeć, jak ta sytuacja będzie się rozwijała. Widać, że mieliśmy tylko taki krótki szum i krótki zgiełk, tak, związany z tymi pierwszymi informacjami i trzeba się temu przyglądać, tak, wsłuchiwać się, jakie będą głosy dochodziły w tej sprawie ze strony innych innych, jakby to powiedzieć, ośrodków opinii niż tylko sama Stolica Apostolska. Wydaje mi się, że jest jedna też rzecz, która jakby umyka, kiedy tak próbujemy kwestię Summorum Pontificum rozpatrywać tylko w perspektywie jakiejś polityki kościelnej, mianowicie to, że w sumie Summorum Pontificum jest w nikłym stopniu implementowane w ogóle w Kościele, tak? To znaczy można powiedzieć, że to, jak w tej chwili stara msza funkcjonuje w Kościele, jest raczej realizacją poprzedniego motu proprio, czyli Ecclesia Dei, tak? Które było tym pierwszym ruchem udostępnienia zainteresowanym wiernym tej starej mszy. Można powiedzieć, że Summorum Pontificum było tym ruchem do przodu, jakby były wyraźne głosy ze strony wpływowych wtedy hierarchów za pontyfikatu Benedykta XVI, że jest pewne takie oczekiwanie, żeby ta msza była być może nawet w każdej parafii, tak, jeżeli tylko znajdzie się grupa chętnych, żeby w niej uczestniczyć, bo zauważmy, że Summorum Pontificum pozwala proboszczom implementować starą mszę w parafiach, a nie biskupom, tak? To można powiedzieć, to jest droga Ecclesia Dei, to co dzisiaj obserwujemy, że to przez biskupów wierni jakby przeważnie otrzymują ten dar starej mszy, tak? Ponieważ są zakładane duszpasterstwa tradycji łacińskiej, tak? Więc jakby to wszystko się dzieje na poziomie diecezji, a nie parafii, tak jak Summorum Pontificum mówi. Więc można by powiedzieć, że jest to naprawdę okazja powiedzieć, że Summorum Pontificum nie jest implementowane, nie jest wprowadzane w życie w taki sposób, jak powinno być, jak to, można powiedzieć, zaproponował Kościołowi, no w formie też prawa jednak, Benedykt XVI. Tak? No oczywiście można powiedzieć, że z perspektywy tego, jak wyglądało, nie wiem, 20 lat czy 30 lat sytuacja liturgii trydenckiej, mszy trydenckiej, bo to przede wszystkim mówimy o mszy, ale liturgia jest czymś szerszym, no to mamy niesamowity postęp, niesamowitą eksplozję nowego ruchu liturgicznego, tak, związanego z starą liturgią. No ale jeżeli spojrzymy na to z perspektywy prawa kościelnego, no to w dalszym ciągu sytuacja jest słaba, tak? To znaczy, że jakby władze kościelne, władze poszczególnych diecezji, biskupi są niechętni do tego, żeby realizować literalnie to prawo, jakie w kościele obowiązuje. No, ale to tym bardziej wydaje się, że nie można w tej chwili wyrokować, że są jakieś zakusy na starą mszę w Stolicy Apostolskiej podejmowane. Tym bardziej, że może w formie pewnej anegdoty czy opowieści, jaką zasłyszeliśmy od polskich liturgistów, którzy mają gdzieś ucho nastawione na Stolicę Apostolską, na Anselmianum, czyli uniwersytet, na którym, można powiedzieć, prowadzone są studia liturgiczne, to takie radykalnie wrogie starej mszy stanowisko, jak na przykład prezentuje profesor Andrea Grillo, są źle widziane, tak? Są źle widziane nawet wśród tych liturgistów, którzy nie są entuzjastami starej mszy, ale jakby wydaje się, że ona już swoje miejsce w kościele na nowo znalazła, nawet jeżeli ono jest w pewnym sensie marginalne, to z drugiej strony taka postawa wrogiej agresji wobec tej liturgii i tych, którzy chcą w niej uczestniczyć, też już nie jest dobrze widziana, że to jest ten efekt pontyfikatu Benedykta XVI, że już tego się nie da zatrzymać. Miejmy taką nadzieję, tak, oczywiście różne mogą być jakieś polityczne przesunięcia w Watykanie, ale też ten klimat mimo wszystko wokół starej liturgii nie jest wcale tak zły, jakby się mogło wydawać. Też dyskusja jednak, czy debata teologiczna pomiędzy papieżem a Bractwem Świętego Piusa X, która w dosyć takich ciepłych, można powiedzieć, stosunkach się toczyła jeszcze za biskupa Fellay, który był wtedy liderem, szefem, przełożonym bractwa, no, wskazuje, że jest tutaj szansa na, no, przynajmniej na pokojową koegzystencję w tych czasach, kiedy inne kwestie są szczególnie kontrowersyjne. Tak? No tutaj mamy raczej inne fronty w tej chwili pootwierane za tego pontyfikatu, czy to przez papieża, czy to przez ludzi, którzy chcieliby papieża Franciszka wykorzystać do jakichś radykalnych zmian dotyczących nauczania kościelnego. Więc taka jest moja opinia w tej sprawie, żeby zachować spokój i przyglądać się, ale nie przyglądać się najbardziej sensacyjnym newsom, jakie pojawiają się w sieci, ale temu, co można znaleźć w jakichś poważnych opracowaniach. Zresztą też o tym, na ten temat i trochę jeszcze więcej mówiłem w wywiadzie dla portalu PCH24, dla Pawła Chmielewskiego. Jeśli chcecie, to zerknijcie sobie do linka, który dam pod filmem. Tam jest prawie 40 minut rozmowy. Odsyłam Was tam, jeżeli tutaj byłoby Wam za mało. Dobrej nocy. Cześć.